Siemano wszystkim, Luther z tej strony. Jak już pewnie widzicie, zakupiłem nowy rower. Od piętnastu lat jeżdżę tylko i wyłącznie na B M X-ie, ale przyszedł ten czas, żeby kupić w końcu normalny rower do jazdy. E, otworzymy go sobie, porównamy go sobie z B M X-em plusy i minusy oraz pójdziemy do profesora Marcina, żeby ustawił nam rower pod tripy. Także zapraszam do openingu. A kuku, a kuku, jest rower. O, moje dwie wielkie fanki. Siema, siema, siema. No, tu zaczynamy wielkie otwieranie. Parasola w... A, dobra, nieważne. Ja. Ale to ma duże koło. Aśka, musisz mi pomóc. Musisz pociągnąć karton. No, jak już widzicie, wyjęliśmy z kartonu rower. Jest to gravel N S Bike'a. Także powiedzmy, że firma ma korzenie bardziej w, w rowerach do latania. Także blisko B M X-a. Skręcamy go i zobaczymy plusy i minusy. B M X kontra gravel. Wielkie szeleszczenie. O, tu jakąś torebkę dostałem. Z gazetką. O, tak, i taki będę właśnie w obcisłych ubrankach. O, klucz piętnastka, nie wiem po co. Znów coś dostałem. O, i lampeczki. Nie, to się też nie przyda. Klucze też nie. Dobra. Koko zostaw. Wielkie szeleszczenie, ciąg dalszy. No tu jakoś szkiera jest zablokowana. Czy jednak coś przemyślane? I tu jest teraz zagwozdka. Jak wyciągnąć tą kierownicę z ramy. Ale to chyba musi przyjść ten klucz, który nam dali do pomocy. Musimy odkręcić kierownicę i delikatnie ją przestawić, żeby ją wyciągnąć z ramy. O! Udało się. Zium. Nastawimy sobie kierę od razu. Tak, żeby chociaż się przedostać do profesora Marcina. O, znów opada. Zium. Pamiętajcie, trzeba skręcać na ukos, na skos, na ukos. Może być i na ukos, i na skos. Śruby, żeby nie wyrobiły się gwinty w mostkach. To jest podstawa w każdym mostku.
Dobra, nie dali nam pedałów, ale nie będziemy tych zakładać pedałów na buciki. Założymy od B M X-a tak, żebym się czuł swojo. Bo tak jak wspomniałem, od piętnastu lat jeżdżę na B M X-ie i nie miałem roweru od piętnastego, od piętnastu lat innego niż B M X-a. O, jaki ładny lakier. Tak, mój pomocnik Asia. Asia będzie ze mną tripować dookoła świata. Dobra, jedno poszło, jedno mniej. Dobra, drugie. Tu mamy jakieś hamulce. Nie wiem, nie wiem po co. W B M X-ie takich rzeczy no nie było. Coś nowego dla mnie. Jeszcze, kurde. Ile mamy zębów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Mamy jedenaście przerzutek? Ja w B M X-ie mam jedną. Po co to to? Nie rozumiem. Dobra. Nie dali nam oczywiście pedałów do roweru. Dziwne. Ale za to mamy od B M X-a. Tak jak już wspomniałem, założymy od B M X-a pedały, dzięki temu będę się czuł jak w zasadzie na B M X-ie. No, trochę wyższy, ale co tam. Dobra, chodźcie. Montujemy. Ten jest chyba lewy. Chociaż jak mi tak dobrze idzie, żeby montować części od B M X-a, no to może zamontujemy pegi. I pojedziemy na skatepark. O! Jak będzie tysiąc łapek w górę, to pojedziemy gravela na skatepark i go przetestujemy. Zobaczymy, a jak dziesięć tysięcy łapek w górę, co jest raczej niewykonalne, to zrobimy backflipa. Także wbijajcie łapki i zobaczymy, ile wbijecie. No to może kiedyś backflip wejdzie na tym gravelu. Dobra, jeden pedał jest. Teraz drugi. Z drugiej strony, ale głowa się mieści w ramie. To jest chyba na plus, bo B M X się, się nie mieści.
Tu jest mała fanka.
Tak, mała fanka.
Koko.
Koko nie jest zainteresowana nowym rowerem, ponieważ będzie zajmował tylko miejsce w domu. A niestety ona w większości miejsca zajmuje w domu. Dobra. Mamy. Także dalej bawimy się ze skręcaniem. Jak to nagrać? Dobra. Jak już widzicie, gravel złożony. Także możemy przejść do porównania B M X-a kontra gravela. Jak wiadomo, od piętnastu lat jeżdżę na B M X-ie, wiadomo, r-, części się zmieniają non-stop, natomiast rower, model jest ten sam. Także możemy porównać już w chwili obecnej plusy i minusy.
Pierwszy minus gravela to jest to, że nie ma pegów. Przecież nie ma jak wozić kolegów i koleżanki do sklepu. A wiadomo, że na B M X-ie można z tyłu jakiś przodu załadować dodatkową osobę. Na gravelu nie można. Dodatkowo w gravelu widzę, że jest hamulec. Nie wiem po co, podwyższa wagę, a jak stare przysłowie brzmi, za wolno, nie wolno. To nam umożliwia hamowanie, a lepiej jechać szybko niż wolno. Dodatkowo, przejdźmy dalej, są przerzutki. Nie wiem po co, powoduje to luz i przy wyskoku będzie ciężko. No i dodatkowo mogą się zepsuć. Po co to komu? Nie wiem. No i oczywiście do gravela nie dali pedałów. Do każdego B M X-a seryjnego otrzymuje się pedały. Nie wiem, płaci się tyle za ten rower, a otrzymuje się go bez, bez pedałów. Nie rozumiem tego. Także obecną ocenę możemy zakończyć. Zobaczymy po dłuższej jeździe, jak gravel się sprawuje. Może wtedy będzie więcej plusów niż tylko na przerzutce, bo na chwilę obecną nie widzę. E, bierzemy gravel, udajemy się do profesora Marcina. Mieszka on za górami, za lasami. Ustawi nam rower pod to, żebyśmy mogli tripować. No i zapytamy się, e, jak z sakwami do tego roweru. Ruszamy do profesora Marcina. Dziena. O, zobaczymy trzy. Dobra, da się. Szybki podskok. Dzień dobry, panie profesorze, dzień dobry, dzień dobry.
Zapraszam do poczekalni, proszę.
Dzień dobry, dzień dobry.
Tu jest poczekalnia, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Tam do poczekalni, proszę.
Na długość siusiaka musi to być.
Dokładnie. czterdzieści centymetrów. To na pewno nie twój.
Mój, mój, mój.
Kreślam.
Ej Marcin, bo tutaj są takie miejsca na torebeczki i pytanie, czy ja mogę zamontować sobie taką torebeczkę.
Tutaj możesz.
Tu? A takie, takie większe torebki na ciuszki.
Też.
Też można?
Nie można bagażnika i sakw.
A dlaczego?
Bo to zjebane jest.
O, content dla stópkarzy. Właśnie wróciliśmy od profesora Marcina, który ustawił nam rower. E, przestawił klamki do góry, podobno muszą tak być. Postawił rower pode mnie, tak żeby było idealnie. Jutro ruszamy w trasę, przetestujemy go na drogach publicznych, także czekajcie. Dzisiaj nadszedł ten dzień, żeby przetestować gravela na trasie. B M X-a już testowałem na trasie, sześćdziesiąt kilometrów zrobiłem bez problemu. Zobaczymy, ile na gravelu nam się uda zrobić kilometrów. Mam już kask na sobie, ciuszki, żeby być szybszym, także lecimy.
Aśka z nami wyrusza w trasę. Zobaczymy, czy lepszy od B M X-a. Idziemy przez jakieś szutry. Na razie rower sprawdza się całkiem dobrze. Właśnie przejechaliśmy jakieś piętnaście kilometrów. Na razie całkiem dobrze się jedzie, nawet lepiej niż na B M X-ie. Lecimy dalej po lesie. Dzisiaj dobijemy jakieś trzydzieści pięć, może czterdzieści kilometrów. Tak, żeby zobaczyć, jak się naprawdę jeździ. Dobra, właśnie pokonaliśmy trzydzieści pięć kilometrów na gravelach. A niestety gravel zwyciężył tutaj, jeżeli chodzi o B M X-a a w trasach. Natomiast jeżeli chodzi o street do miasta, to ewidentnie wygrywa B M X. Jak chcecie dalej widzieć jakieś filmy z gravelem, zostawcie łapkę w górę, komentarz, no i subskrypcję. Pamiętajcie też tysiąc lajków w górę. Jedziemy na skatepark, a dziesięć tysięcy lajków w górę, co raczej nie będzie. Robimy backflipa. Siemano.